W czwartek do Sosnowca przyjechała delegacja Legii Warszawa z prezesem i właścicielem mistrza Polski Dariuszem Mioduskim. Wiadomo, że klub ze stolicy od 4 lat współpracuje z Zagłębiem i nadal tą pracę chce kontynuować, a nawet pogłębiać ją. Goście zwiedzili także obiekty treningowe, które zrobiły na nich ogromne wrażenie. Powiedział pan, że wy możecie się wzajemnie uczyć. Legia od Zagłębia, Zagłębie od Legii. To ja może na początek zapytam, czego Legia może właśnie się uczyć od tego Zagłębia?
Znaczy wszędzie jest wiedza, tak? I ta wiedza wynika nie tylko z tego, gdzie się przeczyta coś, tylko też z doświadczenia. Tutaj w Zagłębiu są osoby i pan Wojciechowski jest takim przykładem. Co prawda to jest osoba, która gdzieś tam z Legii się wywodzi, ale widzę, że no, ma takie myślenie i podejście, o które też nam chodzi. I to, co widziałem dzisiaj, to widzę, że po prostu tok myślenia, sposób podejścia do tego, ale też konkretne doświadczenia z pracy z młodymi chłopakami, po prostu i dzielenie się tą wiedzą jest zawsze pożyteczne. Także ja w takim zrozumieniu do tego podchodzę, także nie ma kogoś, kto wszystko wie, tylko często nową wiedzę się nabywa poprzez proces wymiany informacji, rozmowy i dzielenia się tą wiedzą. Doświadczenia naszych chłopaków, którzy przyjdą tutaj, w jaki sposób, co gdzie zadziałało, dlaczego jeden z nich odpalił, drugi nie i z czego to się bierze, również są bardzo cenne, bo to nie jest często, sukces w sporcie nie polega tylko na tym, żeby być najlepszy na boisku w sensie technicznym, tylko w dużej mierze sukces w sporcie polega też na rozwoju mentalnym i psychicznym, tak? I to są te rzeczy, które determinują, czy ktoś taki gdzieś tam na końcu taki sukces będzie miał, czy nie. I teraz wiedza związana z tym, jak się ten zawodnik rozwijał, co zadziałało, co nie zadziałało, jakie środowisko, jakie ma predyspozycje mentalne i tak dalej, jest bardzo ważna.
Szef Legii Warszawa przyznał, że w Sosnowcu czuje się jak w domu. Akademia Zagłębia Sosnowiec imienia Włodzimierza Mazura działa od 4 lat. I choć wszyscy są zgodni, że współpraca idzie w dobrym kierunku, to na pierwsze efekty pracy z młodzieżą będzie trzeba poczekać kilka lat. Tutejsi włodarze mają nadzieję, że niebawem któryś z wychowanków Sosnowieckiej Akademii zagra w Lidze Mistrzów w barwach Legii Warszawa.